Cześć, witam Was. Wraz z portalem siłacze.org nagrywamy kolejne filmiki dla Was. A więc śledźcie na Facebooku, na portalu siłacze.org, na ich fanpage'u. Dzisiejszy tip treningowy jest związany z trudnymi ćwiczeniami. I nie mam tu na myśli wcale ciężkich ćwiczeń, w których wykorzystujemy duże ciężary, czyli takie jak siady, martwe ciągi i tak dalej, tylko z ćwiczeniami trudnymi, czyli tymi, które sprawiają Wam duży kłopot przy wykonywaniu i z reguły z tego powodu olewacie te ćwiczenia i nie wykorzystujecie ich w swoim treningu. Trudne ćwiczenie to takie, które sprawia nam trudność nie ze względu na sam ciężar, ale ze względu na ustawienie, na jakiś bardziej złożony ruch, jakiś ruch w innej płaszczyźnie niż ruchy, które do tej pory wykorzystywaliśmy. Ale takie ćwiczenia z drugiej strony są dla nas najlepsze, ponieważ są to ćwiczenia, które właśnie przez to, że sprawiają nam trudność, z reguły angażują po prostu pewne części mięśnia, których wcześniej w innych ćwiczeniach nie wykorzystywaliśmy w ogóle. Więc tak naprawdę sam proces nauki poprawnej techniki takiego ćwiczenia, gdy tam uczymy się przez jakiś czas tego ćwiczenia, gdy ono nam sprawia trudność, sam ten proces nauki przynosi bardzo dobre rezultaty i później wplecenie takich ćwiczeń w nasz split treningowy, czyli w nasz podział treningów, po prostu bardzo urozmaici nasz trening. Będzie można tu dużo więcej kombinować, dużo więcej ustawień, dużo więcej kombinacji w momencie, gdy będziemy układali nasz plan treningowy i zmieniali go co jakiś tam czas. Więc nie strońcie od tych ćwiczeń. Starajcie się cierpliwie przebrnąć przez okres nauki techniki w danym ćwiczeniu, czy po prostu róbcie ćwiczenia, które sprawiają Wam trudność, czy właśnie ze względu na utrzymanie postawy, czy właśnie ze względu na jakiś bardziej skomplikowany ruch, czy po prostu ruch, którego wcześniej nie wykonywaliście, ponieważ te ćwiczenia bardzo Wam pomogą. Pozdrawiam.